Przyjdź do nas, Panie, bo ciemność zapada i blask słoneczny już niknie na niebie. Twoja obecność niech dla nas się stanie bezpiecznym portem i pewnym schronieniem. Serca napełnij pokojem i ciszą, najlepszy Ojcze. Mój ukochany Boże, wiem, że Ty wszystko możesz. Z serca proszę Cię całego, miej mnie w opiece. Naucz mnie żyć tak, jak trzeba i zaprowadź mnie do nieba. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, Boże, w Trójcy Świętej jedyny, za ten dzień, który pozwoliłeś mi przeżyć i za wszystkie łaski, którymi mnie obdarzyłeś dzisiaj i w całym moim życiu. Przepraszam Cię, Boże, za wszystkie moje grzechy, zaniedbania, niedoskonałości i szczerze za nie żałuję. Boże, który jesteś w niebie, opiekuj się mną tej nocy. Amen. Panie, pozostań z nami. Dzień się przechylił, już wieczór zapada. Pozostań z nami i z Twoim świętym Kościołem. Pozostań z nami pod wieczór dnia, pod wieczór naszego życia, pod wieczór świata. Pozostań z nami z Twoją łaską, z Twoim świętym słowem i sakramentami. Pozostań z nami z Twoją dla nas pociechą i błogosławieństwem. Panie, pozostań z nami. Dzień się przechylił, już wieczór zapada. Panie, pozostań z nami, z Twoją dla nas pociechą i błogosławieństwem.
Bracia i siostry, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, którego Syn wstąpił do nieba i otworzył wam drogę do Ojca. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Zanim na spoczynek się udam, do Ciebie, Boże, serce moje wznoszę i dzięki Ci składam za wszystkie dobra, które od Ciebie dziś otrzymałem. Pozwól, że w nadchodzącą noc pod Twą opiekę się schronię, a na spoczynek się udając w Tobie, o Panie, ufność pokładam. Daj mi tylko swą miłość i łaskę, a stanę się wystarczająco bogaty i niczego więcej szukać nie pragnę. Boże, serce moje wznoszę i dzięki Ci składam za wszystkie dobra, które od Ciebie dziś otrzymałem. Boże, serce moje wznoszę i dzięki Ci składam. Daj mi tylko swą miłość, a stanę się wystarczająco bogaty i niczego więcej szukać nie pragnę. Daj mi tylko swą miłość, daj mi tylko swą miłość, daj mi swą miłość. Amen.